No cześć, witajcie na Działkomanii. Ostatnio były przymrozki i mają być znowu. Ja zastosowałem mój przecież piękny tutaj turbopiecyk ze zniczy, no ale są efekty mrozu. Zobaczcie. Ten pomidorek. Ten pomidorek. Tam coś się dzieje. Te, co zakupiłem, to im nic nie jest. Zobaczcie tego. To jest takie porażone, aż zaraz wysycha. Ten tu dostał najmocniej. Tamten. Ten. Ten, co ma pod sobą banana, skórki, <laughs> znaczy skorupki od jajek i pokrzywę też dostał. Ten dostał. Te, co tu przyniosłem, małe ostatnio, też dostały. Ten kupny, nic mu nie jest. Bazylia nie dostała, nic, nic jej nie jest. No i słuchajcie, nie wiem, no tu mam termometr. W ten dzień, co wymroziło, to była najniższa temperatura w nocy 4,7 stopnia. Teraz było w tą noc 7,9. Ale już nie paliłem zniczy, bo jak to wczoraj zobaczyłem, to po prostu ręce mi opadły, już miałem i dość i tych pomidorów, i tego kanału Działkomania, już mi aż załamałem się. No ale nie, no trzeba coś robić, no dalej, no. Słuchajcie, zastanawiałem się, czy to nie jest czasem od zniczy, czy one się nałykały dwutlenku węgla, który się wytworzył i ten, no ale raczej nie, no. Ludzie, wiem, że palą znicze, kolega pali nawet takie słoneczko na gaz w szklarni poliwęglanowej i nic mu się takiego nie dzieje, no. Więc musiało przymrozić, jak to było 4,7, no to tutaj jeszcze, o, zakryłem wczoraj jeszcze na wszelki wypadek te okienka, bo zobaczcie, one mają takie szparki, no i tutaj ciągnie, może to tędy naciągło tego zimna, gdzieś to przewiało, no ale było prawie 5 stopni w środku, w najniższym punkcie, no i to albo po prostu te moje wysiane pomidorki są takiej niskiej jakości, no bo są chudzinki. Są chudzinki straszne, zobaczcie do mojego palca, no to jest patyk, nie? W porównaniu do tego. O.
Jest 3 razy grubszy. Może dlatego, no. No ale tamta sadzonka nie dostała nic, no. Chociaż tutaj coś ma. Nie wiem, jeżeli to jest od mrozu, no to ja nie wiem, jak to ogrzewać, no. Tutaj była ta blacha. Ta blacha tutaj leżała, ta. Leżała tutaj, to nagrzewało. Ona była naprawdę gorąca. Dawała dużo, no. Ale temperatura spadła do 4,7 stopnia, więc musiało być z minus 3 na dworze na pewno. Nie mam żadnego termometra na dworze, który by mierzył całą noc temperaturę. No, mam tylko ten jeden. Żałuję, że nie kupiłem dwóch. Była fajna promocja w zimę na nie, po 20 parę złotych. No ale trudno, no. Także słuchajcie, jak macie... Mają być jeszcze teraz przymrozki. Z soboty na niedzielę u mnie i potem zauważyłem też w pogodzie, że z poniedziałku na wtorek. Więc no ja nie wiem. No będę to palił, no bo co mam zrobić, żeby chociaż uratować te 4 krzaki, co zakupiłem, no. I słuchajcie, ostatni raz w życiu wsadzam pomidory przed 20 maja. Mam dość tego latania z tymi świeczkami, martwienia się, przylatywania o wpół do siódmej rano przed pracą, zamykania tej folii. Po 20 maja na pewno już będzie ciepło, więc nie trzeba aż tak się panikować z tymi pomidorami, one sobie poradzą, bo już na pewno są cieplejsze noce. Miałem w ten weekend dokupić jeszcze pomidory i tam w kolejnej szklarni sadzić i tutaj dosadzić w tym bajzlu, co jest, bo tu jeszcze trochę miejsca zostało, no ale tego nie zrobię, bo znowuż będę latał i palił świeczki i jeszcze szlag to wszystko trafi, no tak jak te. Więc wstrzymuję się do przyszłego weekendu, więc na razie zostają te, no. Przykro mi z tego powodu, że takie je tutaj wywaliło. Nie wiem, czemu tak się stało. Czy to faktycznie ten mrozik, no ale one faktycznie są słabe, no. Może to jakaś choroba, może ktoś z Was wie, to mi podpowie, no ale jakby była choroba, no to by zaatakowała wszystkie, chociaż no zdrowego pomidora tak licho szybko nie ruszy. Ten tutaj w ogóle, słuchajcie, on mi podpada. O, coś się też z nim dzieje. Tak jakby więdł. Tutaj o też coś się dzieje. Ale tutaj, słuchaj, zobaczcie, zresztą widać, o. Tutaj sobie chodzi nornica.
Ja mam się zamiar zaraz jej pozbyć w pewien sposób niehumanitarny. Mam nadzieję, że to pomoże, ten środek, który kupiłem. I przestanie mi to ryć, bo nawet jak ten pomidor padnie, no to wsadzę innego i znowu będzie ryć. No, albo zacznie sobie ryć gdzieś tam te tuneliki, tutaj zawijaski robić i poryje wszystko. Także jeśli to wymroziło, to bądźcie ostrożni, bo mrozy jeszcze mają być w ten weekend i jeszcze na początku tygodnia przyszłego. Mi się aż nie chce już tutaj nic robić przez to wszystko, no ale muszę się wziąć w garść. Pójdę do psychologa najwyżej, <laughs> żeby mnie wyciągnął z tego dołka. I trzeba uprawiać dalej warzywa, no co zrobić? Chciało się mieć pomidory wcześniej, to trzeba o nie dbać, no. Dobra, nie przedłużam. Dbajcie o swoje, jak macie jakieś... Słuchajcie, no właśnie, jakbym miał tutaj prąd, to byłoby wszystko pięknie. Wsadziłbym sobie farelkę, nie martwił się, że mi coś się zaczadzi, czy zabraknie tlenu, czy tak dalej. I bym był pewien, żeby jest ciepło. No ale prądu niestety na działce nie mam. No. A żadna fotowoltaika, chyba że jakaś za 40 tysięcy, to może pociągnęłaby farelkę. Bo tam 2 czy 3 akumulatory nawet. Sądzę, że przez noc farelka by je wywaliła w 2 godziny. No, także wy dbajcie o swoje pomidory. Jeszcze można przykryć to geowłókniną, no też. No ale no, tego nie zrobiłem. Może to przyniosłoby jakiś większy efekt. Albo taki mini, mini tunel foliowy jeszcze nad nimi zrobić. No kurde, ale są w tunelu, to jeszcze tunel w tunelu robić. No, myślałem, że te świeczki zdadzą egzamin. Jak widać nie, bo było 4,7 stopnia. No. Dobra. Wy dbajcie o swoje pomidory. Ja też się postaram. Jak widać, staram się cudownie. Dobra. Jak Wam się ogólnie podoba, to zostawcie łapkę i dajcie suba. A ja kończę. Trzymajcie się, cześć.